Cześć wszystkim, z tej strony Oliwia i witam Was na moim kanale To Poczytane. Dzisiaj przygotowałam dla Was film Save One Drop One i tutaj chodzi o to, że będę wybierała między dwoma tytułami książek. Tytuły książek mam zapisane tutaj na e, karteczkach. Wy, mam ich tam około dwudziestu, więc będzie dziesięć różnych pozycji. Generalnie są to książki, które czytałam w tym roku, które są bliskie tematyką, powiedzmy, że ze sobą, ale niektóre nie. E, są tylko dwie tam książki chyba, które mi się mniej podobały, no i będę wybierała między dwoma tytułami książek. Oczywiście to popatrzyłam u bestsellerek, które pozdrawiam, jeżeli oczywiście to oglądają. Dzięki za inspirację do filmiku, także zaczynajmy. Aby być na bieżąco, to pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie lajka i zaczynajmy. Okej, w takim razie maszyna losująca i wybieramy pierwszą parę. E, pierwsza para, okej. Jest to Wojna Makowa i Bad Boys Girl. Generalnie tematyka jest różnorodna, dlatego że Bad Boys Girl jest typową taką młodzieżówką o dorastaniu i tak dalej, a Wojna Makowa jest to książka fantastyczna, e, która nijak się ma do tego. Jednak jeżeli miałabym wybierać między tymi, tymi dwoma tytułami, to wy, wybrałabym Wojnę Makową, bo jest bliższa mojemu sercu, bardziej lubię tą jednak fantastykę. Jest tutaj więcej wątków, które mnie interesowały, natomiast Bad Boys Girl jest to taka no typowa młodzieżówka, taka, która nie urzekła mnie na tyle, żebym ją wybrała w takim zestawieniu, więc Bad Boys Girl, papa, a Wojna Makowa zostaje ze mną. Kolejny duet, który tutaj będziemy losować, to jest, uwaga, mam tutaj karteczki dwie, jest to Ballada Ptaków i Węży oraz Zakon Drzewa Pomarańczy. Um, to będzie dosyć trudne, bo Ballada Ptaków i Węży jest to jedna z części Igrzysk Śmierci, tylko że to jest przed tym, co działo się w Igrzyskach Śmierci. Dlatego, że mamy tutaj opowieść o Corneliusie Snowie, jak on się zmieniał, dlaczego tak, a nie inaczej zachowywał się już w tych Igrzyskach Śmierci, jego decyzje, jakimi wydarzeniami były poparte. Natomiast Zakon Drzewa Pomarańczy jest to mocno, wydaje mi się, że taka sfeminizowana książka, gdzie mamy silne kobiece postacie, które dominują w tej książce. Jest to fantastyka oczywiście. Bardzo mi się podobały te dwie części, po prostu przeczytałam je chyba w ciągu jednego tygodnia. Recenzję znajdziecie u mnie na profilu, tak samo jak Balladę Ptaków i Węży. Zostawię Wam linka na dole w opisie. Jest to strasznie trudny wybór, ale wydaje mi się, że Zakon Drzewa Pomarańczy bardziej mi się podobał niż Ballada Ptaków i Węży. Widzę, że tutaj jest wyrównane to.
Dlatego, że Zakon miał większą tą fantastykę, którą mogłam sobie wyobrazić w głowie, po prostu bardziej mi się to podobało, więc Ballada Ptaków i Węży, przepraszam, Zakon Drzewa Pomarańczy zostaje, zostaje za mną. Okej, losowanie trzeciej pary, czysta ręka, nic tam nie mam, żeby nie było, i dwie wylosowane. Cinderella is Dead oraz y, Miłość, Flirt i inne zdarzenia losowe. Okej. Więc drugi tytuł jest to typowa młodzieżówka, ym, która opowiada o właśnie o miłości, takim flircie, typowo wakacyjna książka. Natomiast Cinderella is Dead jest to książka, którą czytam aktualnie po angielsku, ale mogę już się, wydaje mi się, wydaje mi się, wydaje, opowiedzieć o niej, dlatego że zostały mi około dziesięć stron mi zostało, żeby to przeczytać. Jest to książka, która opowiada o historii, która dzieje się dwieście lat po śmierci Kopciuszka. Mamy teraz tegoroczne bale, które są, które się odbywają tam, gdzie mieszkał kiedyś Kopciuszek. Jednak jest to teraz um, tak naprawdę miejsce, gdzie rządzą mężczyźni, ale mamy główną bohaterkę, która chce temu zapobiec. Więcej na pewno dowiecie się w recenzji, to jest taki główny zarys tej historii. Wydaje mi się, że tutaj wybór będzie prosty. Cinderella is Dead bardziej mi się podobała ze względu na ten baśniowy charakter, choć nie do końca baśniowy, ale o tym powiem w recenzji. Natomiast Miłość, Flirt i inne zdarzenia losowe to jest typowo taki, mm, taka typowo młodzieżowa książka, więc żegnamy, a Cinderella is Dead zostaje za mną. Kolejne losowanie, maszyna losująca. Okej, mam dwie karteczki, oj, trzy. To jeszcze raz losujemy. Okej, dobra, mam dwie, mam dwie. E, to nie jest The Diablo Love Story oraz Falling Fast. Wybór będzie prosty, ale zacznijmy od początku. E, to nie jest The Diablo Love Story, opowiada o historii e, młodych osób, Eli oraz Jonasza, którzy poznają się w liceum, no i tutaj przez zbieg okoliczności zaczynają zbliżać się do związku, chociaż nie do końca. Natomiast Falling Fast jest książką, która opowiada o młodziej, czy, młodej dziewczynie, która podróżuje po całych Stanach Zjednoczonych i na którymś momencie przyjeżdża do miasta, w którym poznaje pewnego chłopaka. Ze względu na różne okoliczności, brak pieniędzy, problemy z samochodem, musi tam zostać na dłużej. Um, czytam drugą część Falling Fast i recenzja tych dwóch części na pewno pojawi się na profilu. Może jeszcze w tym roku, zobaczymy. Um, między tymi książkami wybór prosty, wybieram Falling Fast, dlatego że tematyka jest lepsza, jest przekazująca pewne nie tyle co wartości, ale mówiąca o sytuacjach, które mogą dotknąć każdego z nas. A, no i mogę tak zdradzić, że w Falling Fast da się domyśleć, co się wydarzy. Albo co może się wydarzyć. I no przynajmniej ja się domyśliłam. Nie wiem, jak będzie z wami, ale domyśliłam się, dlatego też, yy, dlatego też wybrałam tą książkę, bo się domyśliłam. Tak, także to nie jest Diablo Love Story, dziękujemy, a Falling Fast zostaje ze mną. Maszyna losująca, kolejne dwa tytuły i teraz mamy, oj, trzy znowu. Teraz mamy Okej. Okay. W Śnieżną Noc oraz Te Wiedźmy nie płoną. Te Wiedźmy nie płoną miała być to książka lekko fantastyczna, opowiadająca, opowiadająca o czarownicy, która mieszka, młodej czarownicy, która mieszka w Salem, czyli tam, gdzie kiedyś przeprowadzano e, procesy czarownic. Mm. I mamy W Śnieżną Noc, jest to typowa taka młodzieżówka, ale świąteczna. Mamy tutaj trzy historie osób, które są blisko ze sobą związane. Wszystko dzieje się w jednym mieście, trzy opowiadania trzech różnych autorów. Um, Wyjątkowo nie wybiorę tej fantastyki, którą miała być Te Wiedźmy nie płoną, dlatego że moim zdaniem było tu za mało magii. Książka mi się generalnie podobała, ale niektóre aspekty sprawiły, że nie przeczytam jej na pewno ponownie. Um, czekam na drugą część, tylko i wyłącznie dlatego, żeby się dowiedzieć, czy na pewno będzie tam więcej magii, tak jak autorka um, zapowiadała. E, więc Te Wiedźmy nie płoną, nie płoną, e, a Śnieżną Noc zostaje ze mną. Kolejny duet, e, Maszyna losująca. O, no niech będą te dwie. Dwie wziąłem? Dwie, dobra. Oj, przepraszam, wziąłem trzy. To jeszcze raz, żeby nie było. Okej. No znowu wzięłam trzy. Dobra, nieważne, wezmę to, to, te dwie dłuższe. Zatem Red, White and Royal Blue oraz Okrutny Książę. Okej, Okrutny Książę to jest fantastyka, jest to historia generalnie o elfach, yy, ale pojawiają się tam, nasza główna bohaterka jest śmiertelniczką pochodzącą z naszego świata yy, i jest żądna władzy. Natomiast Red, White and Royal Blue jest to historia miłosna dwóch chłopaków. Jeden to jest książę Walii, a drugi to pierwszy syn Ameryki. Um, ciężki wybór, dlatego że różnorodna tematyka. Jednak bardziej chyba podobało mi się Red, White and Royal Blue niż Okrutny Książę, ze względu na przekaz historii i tego, jak była pokazana, że była jednocześnie urocza. Od razu mówię, że sceny, które tam się pojawiały, sceny intymne, były napisane w na, na tyle wyważony sposób, że byłam w szoku, że w książce takiej no young adult może tak to fajnie wyglądać. Dlatego Red, White and Royal Blue zostaje, a Okrutny Książę dziękujemy. No, dziękujemy jeszcze raz. <laughs> Maszyna losująca, kolejne tytuły, Uby, ubywa nam karteczek coraz mało. Okej. Ostatnia godzina bestsellerek e, oraz Nasze wszystkie światła. Okej. Tematyka różnorodna, dlatego że w ostatniej godzinie mamy koniec świata, tak? Taka apokaliptyczna typowo wizja świata. Natomiast w Nasze wszystkie światła jest to historia, która opowiada o dziewczynie, która pracuje w pensjonacie swojej matki i poznaje tam, znaczy no nie tam, ale w mieście poznaje chłopaka jeszcze za czasów dzieciństwa.
I ta książka jest nieprzewidywalna, dlatego że na samym końcu, znaczy może nie na samym końcu, ale od drugiej połowy książki dowiadujemy się rzeczy takich, których nie pomyślelibyśmy na początku. Dlatego wydaje mi się, że jest to fajnie tak zrobione, żeby czytelnik nie dowiedział się, co stanie się na koniec, a gwarantuję Wam, że koniec całkowicie Was zaskoczy. Natomiast w ostatniej godzinie książka mi się generalnie podobała, jak na debiut, to naprawdę była dobrze napisana. Niektórych rzeczy było tam trochę za mało, to w recenzji o tym mówiłam, więc jeżeli miałabym wybierać między tymi dwoma, um, trudny strasznie wybór, um, mimo tego, że tematyka trochę inna, ale jednak wybieram ostatnią godzinę, a nasze wszystkie światła żegnam, um, dlatego że tematycznie bardziej bliższe mojemu sercu. Okej, maszyna losująca, patrzę, mało karteczek, mało karteczek, losowanie, losowanie, losowanie yy, i łapię dwie. Mam dwie, o, w końcu tą krótką. Igrzyska Śmierci oraz Ukochane równanie profesora. To jest po prostu wybieranie między młotem a kowadłem, dlatego że bardzo mi się podobały Igrzyska Śmierci, bardziej w ogóle niż film. Mimo tego, że film w miarę dobrze od, odwzorowywał e, historię, to książki zdecydowanie były lepsze, były bardziej masakryczne, mogłabym powiedzieć, takie mocne. Mm. A Ukochane równanie profesora jest to jedna z bardziej uroczych książek, które przeczytałam. Opowiada o profesorze, starszym matematyku, który, u którego zatrudnia się gosposia. No i problem polega na tym, że ten pan pamięta tylko ostatnie osiemdziesiąt minut. A później jego pamięć zanika i tak w kółko, w kółko, w kółko, a całą marynarkę ma obklejoną różnymi karteczkami z przypomnieniami. Um, jest to strasznie trudny wybór, dlatego że Igrzyska Śmierci cenię za coś innego niż Ukochane równanie profesora. Jednak Igrzyska są bliższe mojemu sercu, więc niestety, ale Ukochane równanie profesora, przepraszam. No znowu ta karteczka. Przepraszam, a Igrzyska Śmierci zostają ze mną. Okej, ostatnie losowanie chyba, albo przedostatnie. Uwaga. Jeszcze raz, przepraszam. A karteczka mi się zaginęła jedna. Okej, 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 okej. Dobra. Losowanko. Losowanko, okej. I trzy wyciągnęłam. Aha, mam trzy karteczki, dobra, to wy, wybiorę między trzema, niech będzie na sam koniec, wybiorę między trzema. Osiedle Żniw Remigiusza Mroza, Dom Soli i Łez oraz Światło. Tematyka w każdej z nich jest tak różnorodna. Osiedle Żniw Remigiusza Mroza jest to jedyna książka Mroza, jaką przeczytałam. Jeżeli mam tu fanów Mroza, to bardzo przepraszam, jednak z tą tematyką nie jest mi po nie po drodze. Nie jest mi po drodze, natomiast w, osiedli, w osiedlu Żniw było mi po drodze, dlatego że były tam zarysy hip-hopu, um, hip-hopu, nie K-popu, tylko hip-hopu, było osiedle, Um, bardzo fajna. Dom Soli i Łez, fantastyczna taka e, książka, która opowiada o dwunastu siostrach, jednak niektóre z nich niestety umierają w wyniku nieszczęśliwych wypadków. E, no i tutaj główna bohaterka postanawia odnaleźć e, osobę, która jest winna podobno za śmierć jej ostatniej, śmierć jej siostry, jednej z sióstr. Natomiast Światło jest to książka opowiadająca historię dziewczyny, która wraz z rodzicami co roku jeździ do jednego miasta w Kalifornii, sprzedając choinki. No i tu jest książka bardziej o wybaczeniu, taka młodzieżówka. Jeżeli mam wybrać między tymi trzema książkami, co jest naprawdę trudne, to wybieram ee, Dom Soli i Łez. Odrzucam Osiedle Żniw i Światło, a zostawiam Dom Soli i Łez, dlatego że jest to bliższa mojemu sercu książka, jest tam trochę tej fantastyki i bardziej mi się podobało, także taki jest mój wybór. To koniec dzisiejszego odcinka. Bardzo mi miło, że byliście ze mną, że dotrwaliście oczywiście do końca. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. No i co? Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia!